Cześć! Złośliwi mówią, że ten samochód nim się dotrze, zardzewieje. Pora na spotkanie z Polonezem 1.9 GLD.
Partnerem kanału jest firma PPHU Edward Buława, autoryzowany dealer Skody ze Stalowej Woli. Oferuje on samochody nowe i używane dla klientów indywidualnych i dla flot. www.bulawa.pl. Obecnie zapraszają jeszcze na wyprzedaż rocznika.
Polonez 1.9 GLD, czyli pierwszy polski samochód z silnikiem diesla produkowany na szeroką skalę. Pierwszy osobowy samochód, bo oczywiście wcześniej była próba stworzenia samochodu z silnikiem wysokoprężnym, było wiele prób, ale te nasze polskie prototypy niestety nie bardzo się udawały, a nie było na tyle pieniędzy, aby doprowadzić tę pracę do szczęśliwego finału. W latach 80. FSO było wyciskane przez rządzących jak cytryna i wszystkie pieniądze, które ona zarabiała, w zasadzie przeznaczane były nie na rozwój, a na łatanie coraz większej dziury budżetowej. W latach 90. to się już trochę zmieniło, ale dalej pieniędzy nie było. Jakkolwiek otwarły się nowe możliwości pozyskiwania komponentów zachodnich i chociaż uważni obserwatorzy historii FSO powiedzą, że przecież był Fiat 1.6D z silnikiem Volkswagena, to jednak to była bardzo unikalna produkcja i tak naprawdę pod strzechy diesel trafił dopiero za sprawą Poloneza z silnikiem Citroena. Zanim powiem Wam o tym silniku, popatrzcie na ten piękny egzemplarz. Naprawdę pozdrawiam Michała, który niesamowicie dba o ten samochód. Alufelgi, elektryczne szyby, wspomaganie układu kierowniczego i podgrzewane fotele. To elementy, których na próżno szukać w standardowym Polonezie, ale w modelu Caro już takie elementy rzadko, bo rzadko, ale coraz częściej się trafiały.
Auto, które stoi obok mnie, pochodzi z 1995 roku i jest to wersja już po liftingu. Samochód, jak widzicie, zachował się bardzo dobrze, więc zadajemy kłam temu twierdzeniu, że samochód zardzewieje, zanim się dotrze, ale prawda jest naga. Oczywiście karoseria Poloneza nie bardzo sobie radziła z odpornością na korozję. Co innego na zderzenia. Tutaj było naprawdę nieźle, ale silnik był naprawdę niesamowicie trwały. Zobaczcie na ten samochód, na te wszystkie smaczki, na te owiewki Heko Czerno. To jest ostatni etap w polskiej historii przedkorporacyjny. Jeszcze były takie małe fabryki i FSO było taką firmą niezależną, jedną z nielicznych w Europie już wtedy obok Saaba w zasadzie, która produkowała jakieś sensowne ilości samochodów, ale cały czas na Żeraniu poszukiwano inwestora. I tutaj padł wybór na silnik Citroena, tak wtedy mówiono, chociaż oczywiście on był stosowany także w Peugeocie. Pokażę Wam tę jednostkę. To był pierwszy zachodni silnik w Caro, nie licząc silników Forda, ale Polonez z silnikiem diesla pojawił się wcześniej niż Polonez z silnikiem Rovera, którego już Wam kiedyś pokazywałem i który nawet miał zaszczyt trafić do rządowej floty Waldemara Pawlaka. Tutaj mamy silnik, który był ulubieńcem kierowców PKS-u, wojskowych i wszystkich, którzy w pracy jeździli silnikami, samochodami z silnikami wysokoprężnymi. Dlaczego? Zapytajcie starszych. Silnik ma 70 koni mechanicznych, maksymalny moment obrotowy tej jednostki to jest 120 Nm, ale już przy 2000 obrotów na minutę. No i tutaj muszę się skorygować, ponieważ Polonez ten nie ma wspomagania układu kierowniczego, a mimo to kręci się w miarę lekko. Byłem zaskoczony, nie spodziewałem się tego, a może po prostu za dużo jeżdżę autami bez wspomagania i się do tego przyzwyczajam. Silnik umieszczony wzdłużnie, napędzający koła tylne. No nie jest demonem prędkości, ale o tym może jeszcze za chwilę. Komora silnika bardzo ładnie utrzymana, tutaj hebel, wyłącznik prądu. Dobre rozwiązanie, jak samochód stoi na dłuższy czas. No bo jak widzicie, auto to oczywiście nie jeździ w zimę, bo by tak na pewno nie wyglądało. Dobrze, zamykamy komorę silnika.
Popatrzcie, owiewka Heko Czerno jest nawet tutaj. To był wtedy hit, to naprawdę prawie jak M-pakiet w BMC albo no, coś takiego. Dzięki czemu, dzięki tym owiewkom mogliście otworzyć szybę i w deszczowy dzień nie lało wam się do środka. Takie udogodnienie. Alufelgi, zobaczcie, naprawdę Polonez FSO się starało. W latach 90., kiedy przyszła nowa dyrekcja, Andrzej Tyszkiewicz miał wizję i ją konsekwentnie realizował. Polepszył komponenty, które kupowano do montażu tych samochodów i generalnie Polonez zaczynał wyglądać dużo lepiej w oczach swoich klientów. Owszem, to nie było auto na miarę konkurencji zachodniej, ale pamiętajcie, że Polonez był sporo tańszy. To był najtańszy diesel, jakiego mogliście kupić w tym czasie w Polsce. No i przy tym nie był jakąś azjatycką puszką, tylko autem w miarę bezpiecznym. Jakie zmiany jeszcze były w Polonezie diesel? Między innymi były inne sprężyny w zawieszeniu. Auto było trochę cięższe, ważyło 1135 kg, było też słabsze i wolniejsze, ale to specjalnie chowam na koniec podczas jazdy próbnej, żebyście to poczuli całym sobą, całym ekranem waszego komputera, czy laptopa, czy na czymkolwiek oglądacie. Dobra, jeżeli chodzi o Poloneza, zmiana była jeszcze inna, bo tutaj jak widzicie, to jest auto po roku 93. Świadczy o tym chociażby krata wlotu powietrza tu na podszybiu, nie na masce. Mamy szerszy rozstaw kół, który właśnie też zmieniono i wcześniejsze samochody przed rokiem 93 nazywane były wąskotorówką. Inne zegary. I te zegary warto Wam pokazać, bo naprawdę czegoś takiego <laughs> nigdzie nie znalazłem. Przynajmniej nie przypomina mi się. Spójrzcie. No z jednej strony fajnie, elektryczne szyby, deska rozdzielcza, taka trochę archaiczna na lata 90., ale to jest po prostu... Ja nie wiem, co autor miał na myśli. Reklamę FSO, że nie ma obrotomierza. No cóż, ale takie były czasy. Ekonomia tutaj się wdarła tak dosyć bezceremonialnie. Samo wnętrze to jest zwyczajny Polonez. Ogromna kierownica, dźwignia zmiany biegów. Tutaj bardzo podręcznie, pięciobiegowa. No ale na konsoli środkowej znajdziecie to, czego nie w każdym Polonezie możecie doświadczyć. Mowa o elektrycznie sterowanych szybach, bardzo głupio umieszczony włącznik dla pasażera. No i to, zobaczcie. Ta-ta. O. Nie świeci się ta lampka, ale uwierzcie mi na słowo, że fotele podgrzewają się. To wszystko działa. Wspaniałe rozwiązania, których nie spodziewalibyśmy się w prostym, tanim samochodzie z żeraniem.
Wchodzimy do tyłu. Jest tu bardzo czysto, ale bardzo wąsko. I teraz posłuchajcie tego kliknięcia drzwi. Taki charakterystyczny dźwięk dla Poloneza. No, komu się przypomniało dzieciństwo, niech da łapkę w górę. Miejsca jest mało. W dzieciństwie prawdopodobnie wydawałoby się Wam, że jest to obszerny samochód, ale dzisiaj no to wygląda to dużo gorzej. Mój tato miał Poloneza z 93 roku, Caro, jeszcze wąskotorówkę. No wtedy to wydawało mi się, że to jest bardzo duże auto, ale przesiedliśmy się z malucha, no i ja też troszkę byłem mniejszy. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, to najgorzej jest na głowę z tyłu, widzicie? Ale mamy już zagłówki dwa, chociaż samochód oczywiście był rejestrowany na osób 5. Było to też bardzo popularne auto jako taksówka, bo miał oszczędny silnik, trwały silnik, bo wtedy diesel, niezależnie czy to był diesel Volkswagena, Citroena, Peugeota, Opla, Isuzu, to były silniki uważane za trwalsze niż benzynowe. Fakt, mniej dynamiczne, ale zdecydowanie robiące dużo większe przebiegi. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, widzicie, mamy regulowaną wysokość kotwiczenia pasów bezpieczeństwa. Bardzo fajne rozwiązanie, kieszeń. Dobrze, teraz sobie zobaczymy bagażnik i poprosimy Michała, aby opowiedział nam o swoim egzemplarzu. Jak zdążyliście się pewnie już zorientować z przebitek, ten samochód uczestniczył m.in. w rajdzie Koguta, więc to nie jest samochód, który większość swojego życia spędził pod kocem, a ma już ponad 160 tysięcy kilometrów, co na Poloneza, przynajmniej na jego nadwozie, nie jest przebiegiem małym. Także zrzut oka do bagażnika i porozmawiamy sobie z Michałem. Sprężyna zwolniła zamek i oglądamy bagażnik. Pogoda nam się trochę popsuła. No i spójrzcie, co tutaj jest. Bagażnik nie jest szczególnie duży, on może byłby głębszy, gdyby nie napęd na tył i zamocowana tutaj jest koło zapasowe. Ale coś ciekawszego tutaj mamy. Tu mamy oryginalny bagażnik do Poloneza, nigdy nie montowany. Fajna sprawa. Te samochody były bardzo często używane jako środek transportu dla małych przedsiębiorstw. I tutaj sprawdziło się doskonale zawieszenie piórowe, które można było przeciążać bez szczególnych konsekwencji. Więc jak widzicie, prostota, słabe prowadzenie, ale z drugiej strony to było dobre rozwiązanie, gdy chcieliście załadować trochę więcej niż powinniście. I wielu z Was pewnie tak robiło, rozkręcając pierwsze biznesy, bo właśnie wielu naszych krajowych biznesmenów zaczynało od Poloneza w wersji 1.9 GLD.
No to czas na spotkanie z właścicielem. Cześć Michał.
Cześć, witam.
Dziękuję za to, że możemy zaprezentować Twojego Poloneza. Jest naprawdę świetny. Stan blacharski. Robiłeś go?
Tak, był robiony, było dużo rzeczy przy nim robione. Albo grubo, albo wcale.
Słusznie.
Blacharka, znaczy jak ja kupiłem, bo go kupiłem. Pojechaliśmy z kolegą oglądać. No, okazał się spoko, fajny.
Mhm.
Zostały zrobione progi drzwi,
Tak.
wymalowany z przodu, z boku, przednia maska wymalowana. Nie no, ogólnie był egzemplarz bardzo ładny, zadbany był. Tylko trzeba było go dopieścić.
Skąd pomysł w ogóle na Poloneza? Chciałeś diesla, czy to jest przypadek?
To jest wszystko przypadek. To jest wszystko przypadek. Tak myślę, mam malucha, mam coś tam jeszcze, a coś się może jeszcze znajdzie. Nie spieszyłem się, patrzyłem, patrzę, jest, pokazał się diesel.
Mhm.
No to jedziemy z kolegą obejrzeć go. Sprawdziliśmy go z wszystkich stron. Nadaje się, owszem, trzeba było parę rzeczy zrobić.
Mhm.
Zrobiliśmy, znaczy najpierw go kupiłem i potem go zacząłem go po prostu powolutęku, powolutęku mówiąc dopieszczać.
Dopieszczać.
Alu felgi, elektryczne szyby, centralny zamek, spryskiwacze lamp, podgrzewane fotele.
O, spryskiwacze lamp, o tym nie powiedziałem.
Tak, spryskiwacze lamp.
Ale zwróćcie uwagę, tutaj faktycznie są polonezowskie spryskiwacze lamp.
Spryskiwacze lamp.
Bo powiedzmy jeszcze tutaj, że to są po prostu dedykowane rzeczy do Poloneza.
Tak, to są dedykowane rzeczy.
To nie jest jakiś tuning, nie, nie, nie.
To nie jest to jest wszystko oryginał. Owiewki Heko, mam jeszcze owiewkę Heko na maskę, ale nie zakładają na razie.
A powiedz mi, gdzie nim jeździłeś, bo widzę, że tutaj naklejka zaprzyjaźnionego muzeum w Oławie, które pozdrawiamy.
Tak, zgadza się.
Pozdrawiamy załogę, tak, Tomka, całą ekipę.
Pozdrawiamy Tomka i całą załogę. Na rajd Koguta. W tamtym roku uczestniczyliśmy w rajdzie Koguta.
Mhm.
Oława Mrągowo. W tym roku tak samo startujemy, też na rajd Koguta. Tym otóż sprzętem, <laughs> z przyczepką namiotową Skif.
A powiedz mi, jak reagują znajomi, bliscy na ten samochód, na twoją pasję?
Początkowo to było tak, no dobra, Polonez. I to było na tyle. Ale mówiąc, doszlifowanie diamentu i tak dalej, przerejestrowanie na żółte tablice, jako pojazd zabytkowy, bo nie powiem, dużo pieniędzy wsadziłem to auto, a jeżeli coś by mi się stało, no to byłby problem z odzyskaniem tej wartości.
Tak.
Tak jest.
Ma opinię?
Wrzucony na żółte tablice. No teraz mówiąc, ludzie no zwracają uwagę. Poza tym ten kolor robi robotę.
Tak, tak, zdecydowanie.
Chyba najpiękniejszy kolor Poloneza. Nie sądzisz?
Nie wiem, wiesz co?
Jeszcze żółty mi się podoba.
Złote jeszcze były olimpijskie.
<laughs> No. No.
Dobra, słuchaj Michał, no to ja myślę, że mniej więcej powiedziałeś historię tego samochodu. Co byś radził w ogóle ludziom, którzy kupują Polonezy w dieslu?
Powiem ci, że
Jakieś takie przesłanie, zawsze chcę przesłanie, wiesz?
Polonez dieslu?
Czy to dobry pomysł?
Pewnie, że dobry pomysł. Mało pali. No to piątkę na 100, czasem 4,5 przy delikatnej jeździe.
To w Polonezie, w normalnym Polonezie benzynowym to jest wartości osiągane dla 50 km, a nie dla 100.
Zgadza się, zgadza się. To jest po prostu, tym autem się można poruszać tak 80 do 100 to jest tak, na piątym biegu to jest tak w porządku.
Mhm. Super. Bardzo.
Kultura pracy też spoko, dobrze się tym autem jeździ, bardzo dobrze się jeździ, można powiedzieć. Jak na tamte czasy, bo jak ktoś, bo ja miałem malucha wcześniej, bo mam go dalej, to było po prostu jak w latach 90. Z malucha przesiadłem się do Poloneza. Teraz maluch się obraził, stoi w garażu, a teraz jeżdżę Polonezem. <laughs>
Dobra.
W dieslu, <laughs> oczywiście. I tak mówiąc, dużo nie było. Nie ma tego dużo.
No nie ma, bo one były produkowane tylko przez kilka lat, bo do 97 roku, od 91, więc od końca 91, nie wiem, czy się zachowały jakieś te egzemplarze z 91.
No i dlatego.
Słuchaj, pada deszcz.
No to co?
Co?
Jedziemy?
Tak, chętnie.
Jedziemy.
Dzięki.
Zapraszam.
No to co? Odpalamy furę.
No pewnie, palimy.
Świece żarowe.
Oczywiście świece, standardowo.
Tak, jest kontrolka tutaj.
Jest, wszystko jest.
Super.
Pompa po regeneracji. O, to była dobra historia. Oczywiście przeciwgieny się włączyły.
Co było z pompą?
Co było z pompą? Szykowaliśmy się na rajd Koguta. Mieliśmy się przejechać. A czy nie, Damian kolega pojechał tym Polonezem i coś tu nie chodziło, coś było z nim nie tak. Dobrze, że ma kuzyna mechanika. Pojechali nim do kuzyna i okazało się, że pompa, no sorry, nie tym razem.
Tu macie na dowód.
Tak, rajd Koguta, 2024.
4.
Wyjął tą pompę, było tydzień przed rajdem Koguta. Zawiózł do naszego pompiarza, co regeneruje pompy. Bardzo dobry pompiarz.
Mhm.
Zregenerował pompę 12 godzin przed startem, wyjazdem była wsadzona pompa. Przejechaliśmy się po Mielcu. Działa, działa, jedziemy. I dlatego wcześniej był problem, jak kupiłem to auto, był problem z...
I objechał, przepraszam, że Super.
Tak, objechał, to jest...
Czyli naprawdę dobry pompiarz to był, nie?
Tak, to jest dobry stary pompiarz, mówiąc. Na trasie auto pościgowe. <laughs> <laughs> 5 litrów na 100. Bardzo, bardzo dobrze wychodziło, jeśli chodzi o spalanie.
Mój tato miał takiego Poloneza przez jakiś czas w pracy. To był samochód, który wcześniej jeździł w hucie. Miał ogromny przebieg, ale jakoś tak się fajnie jeździło nim. Naprawdę coś w sobie miał ten samochód, mimo że był już taki mega zużyty. I nikt o niego nie dbał, nie?
Ale dawał radę.
Dawał radę. Pamiętam, że flaka złapaliśmy tym samochodem, bo już opony były takie stare i to wszystko. No ale nieważne. Twój Polonez jest natomiast w bardzo fajnym stanie. O, proszę, zwróćcie uwagę, zapiekanka, czyli słynna przyczepka N126.
Tak, zgadza się.
O, masz haka u siebie?
Mam haka.
Ciągasz przyczepki?
Zgadza się. Mam radziecką przyczepkę Skif. Przyczepka namiotowa.
Mhm.
Wcześniej była przy maluchu, a teraz jeździ przy Polonezie. Jak jest gdzieś jakaś opcja wypadu gdzieś tego, zapinamy Poloneza i jedziemy.
Powiedz mi, ty tak dostojnie jeździsz, czy po prostu ten samochód szybciej nie może?
Nie, dostojnie. Mogę szybciej. <laughs> Tylko bo
Tylko pytanie, czy Polonez może, nie?
czego nie może? Pewnie, że może. Mówię, że jak byliśmy na Radzie Koguta, to pojazd pościgowy. Ale jak go kupiłem, tak kurczę, coś nie palił, coś nie chodził, prykał i tak dalej. Po tych 20 latach, czy nawet więcej niż 20 lat, wyciągnąłem ten bak.
Tak.
No to masakra. Strasznie duży syf.
Już wiedziałeś czemu.
Już wiem, czego to już tak chodziło.
A kto był? To jest pierwszy właściciel? Po pierwszym właścicielu kupiony, czy jaka była historia w ogóle?
Ktoś tym autem wcześniej jeździł, co jeździ w komunikacji miejskiej. Nie dziwię się. Diesel. <laughs>
Tak, znam pana, który jeździł w PKS-ie i miał Poloneza diesla.
No. Potem to, no ktoś to po prostu wystawił, to stało w garażu, wystawił to taki znajomy do sprzedania. No i pojechaliśmy, zobaczyliśmy i kupujemy, i robimy. Jeszcze parę rzeczy chcę przy nim zrobić, fotele
Grocliny?
Grocliny wsadzić, mam ten najwyższy model, tylko trzeba je odrestaurować. No będzie taki po prostu, no wisienka na torcie.
Super, super.
Objechaliśmy trasę.
Tak, był przejazd i tak dalej.
Super, super.
I gasimy. To co, Janek?
Gasimy.
Przejedź się.
Dzięki.
Pewnie.
Dzięki za udostępnienie samochodu do odcinka i żeby jeszcze dobrze służył przez wiele, wiele lat.
Pewnie. Pewnie. Jak najbardziej dziękuję również.
Dzięki. No to co? Jedziemy Polonezem dieslem. Nie powiem, aby to był pierwszy raz, kiedy jadę dieslowskim Polonezem. Ale przynajmniej ten ma kierownicę po właściwej stronie. Podstawową zaletą poza ekonomią tego samochodu jest też bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nie tylko jeżeli chodzi o wyniki crash testów, tam Polonez sobie świetnie radził, ale także o bezpieczeństwo przed mandatami. No nie sposób tym autem wykręcić mandatu, chyba że się bardzo chce. W tej chwili jedziemy 50 na godzinę, czwarty bieg. Liczba obrotów na minutę nieznana, ale maksymalny moment jest przy 2000. Natomiast pewnie Was bardzo interesuje, ile potrzebujemy, aby rozpędzić się do setki tym samochodem. Jest to, piszcie w komentarzach, a pod koniec odcinka powiem Wam, ile to wyszło. Znaczy nie mierzyliśmy, ale zdam się na dane producenta. Dobrze, jedziemy sobie. Skrzynia biegów pracuje naprawdę fantastycznie. Tutaj każdy Polonez, każdy sprawny Polonez nie ma mu nic do zarzucenia. No a jeżeli chodzi o różne dźwięki, widzicie, auto jest w bardzo ładnym stanie, naprawdę. Zresztą sam fakt, że przejechało rajd Koguta, to też już jest jakiś wyznacznik. Natomiast są jakieś wibracje z deski rozdzielczej, więc to nie jest takie przyjemne. No tak te samochody budowano, nawet widzicie, no tutaj jest to uciążliwe na dłuższy czas, ale myślę, że jak ktoś jeździ takim samochodem, no to z czasem dojdzie do tego, wyczuje to auto i jakoś sobie poradzi. Idziemy sobie, o widzicie, no już trzeba troszkę zwolnić, bo jednak tak się śmiałem, że się nie da tutaj tym samochodem bardzo szaleć, ale już 40-50 na godzinę, czwarty bieg i jakaś wibracja jest, no <laughs> nie no, słuchajcie. Natomiast plastiki, widzicie, niespękane deski rozdzielcze, tutaj FSO naprawdę nieźle sobie radziło w tym względzie. Widoczność dobra, duża, duża kierownica, no ale to norma, mamy auto bez wspomagania. Zadziwiająco lekko kręci się tą kierownicą, jestem zaskoczony, że ona nie ma wspomy. No i skręcamy w lewo, moi drodzy.
Jest taki leniuch, taki, jak to mówi Petrolhead, pozdrawiam. Styl luźnego Ryszarda. Właśnie to jest kwintesencja tego samochodu. Taki pan Rysiu na taksówce. Nie bardzo ciśnie, jedzie, żeby samochód mu jak najmniej spalił. No i w zasadzie to można powiedzieć. W ogóle zwróćcie uwagę, nie powiedziałem o tym podczas jazdy, podczas postoju, natomiast mamy tutaj blokadę kierowniczy, blokadę skrzyni biegów FSO. Te samochody, mimo że nie były jakieś super nowoczesne, to były bardzo chętnie kradzione. Dlatego właściciele zabezpieczali się jak mogli, znakowali swoje pojazdy. Tutaj mamy właśnie naklejkę ze znakowania i to miało w jakiś sposób uchronić przed kradzieżą takich samochodów i sprzedażą ich na części, bo bardzo dużo samochodów tego typu sprzedawali potem na części, no bo przecież Polonezów nikt nie wywoził na wschód. Tam kradli Mercedesy i auta raczej no, droższe. Natomiast Polonez do tego nie należał. Mimo wszystko był popularny nie tylko wśród uczciwych obywateli, ale także wśród złodziei, którzy się zasadzali na takie auta, które ktoś sobie tam uciułał i kupił, więc to była wielka tragedia dla takich ludzi. No i żeby to pominąć, jakoś sobie radzono. Słuchajcie, na tym będziemy kończyć nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem Wam ten samochód, troszkę go poczuliście, tak przejechaliśmy się. To był taki swobodny, luźny odcinek. Nie bombardowałem Was danymi technicznymi, ale zgodnie z obietnicą powiem Wam, ile wynosiło przyspieszenie od 0 do 100. 19,5, a niektóre źródła nawet podają, że 19,8 sekundy do setki. Więc to jest bardzo powolny samochód, no ale wiecie, coś za coś. Oszczędność wrogiem przyspieszenia, czy jakoś tak. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, a teraz jeszcze taki krótki test rozpędzania do 50. Nie, myślę, że to krótki to jest złe zdanie. Mamy. Dzięki, hej.
<laughs> Masz kable?
Nie mam.
To zostaw na światło, dlatego.
Ale to aż, przecież
Króciutko zostało tych światł.
to było 2 minuty. Że aż tak?
No.
Słaby akumulator był już. W mieście akumulatorów. Takie rzeczy. To nie ma takich rzeczy.
Zapalić. No co jest grane?
Zapraszam Was na ten odcinek. Źle to było. Szyba! Osobowym, bo owszem, wcześniej był Polonez. Źle. Najlepszy, a może najwolniejszy. Kurwa, źle, jeszcze raz.